Ani Europa, ani żadne inne mocarstwo nie jest skazane ani na rozwój bardzo taki burzliwy i używając pańskiego określenia, nie będzie to ani model optymistyczny, ani pesymistyczny. Na pozycję Europy złoży się bardzo wiele czynników, spośród których najważniejszym czynnikiem są ludzie. Znaczy po pierwsze przywództwo. Wszyscy odczuwają, że w Europie dzisiaj jest kryzys przywództwa. Ten kryzys przywództwa nie polega na tym, że ci, którzy stoją na czele Europy, są ludźmi słabo wykształconymi. Przeciwnie, to są ludzie prawdopodobnie w historii Europy należą do najlepiej wykształconych, ale przywódcy muszą się odznaczać nie tylko dobrym wykształceniem, chociaż ono jest potrzebne, ale nie jest najważniejsze. Najważniejsze to jest pewna koncepcja, wizja i zdolność do strategicznego myślenia. I bardzo często taką zdolnością odznaczają się osoby, które nie mają jakiegoś formalnego wykształcenia, ale mają tą charyzmę, która pozwala im sformułować. Jacques Delors prawdopodobnie nie miał tak dobrego wykształcenia, jaką ma pan Rompuy, ale nie ulega wątpliwości, że o Jacques'u Delors będziemy pamiętać jeszcze przez długie lata, a obecny prezydent Unii Europejskiej ani Barroso nie należą do tych luminarzy wśród przywódców w historii Europy, jakkolwiek są ludźmi na bardzo wysokim poziomie i bardzo doświadczonymi. Innymi słowy, potrzebna jest innowacyjność, nowe myślenie, przywództwo. I nie bez znaczenia jest również to, w jakich warunkach Europa będzie funkcjonować. Europa nie jest półwyspem euroazjatyckiego kontynentu, jest częścią globalnego świata. Jeśli w tym świecie dojdzie do zaburzeń, a do tych zaburzeń może dojść, to może do nich dojść nie dlatego, że jakieś wielkie konflikty są nieuniknione, tylko dlatego, że w wielu sprawach świat utracił sterowność. I tutaj chciałem dotknąć pewnej sprawy, gdzie Europa jest nieporównanie lepiej przygotowana do sterowania swoim biegiem, to są instytucje. Otóż w świecie bardzo wiele instytucji jest anachronicznych, które, że tak powiem, oddają ducha czasu, w którym one powstały, ale nie są adekwatne do tych nowych potrzeb. Co się tyczy Europy, ja mam wrażenie, że mamy więcej niż dostateczną ilość instytucji, które nie zawsze są najlepiej zagospodarowane, nie zawsze są używane w sposób optymalny. I w tym sensie ja należę do grupy ludzi, którzy uważają, że ta wiara w to, że instytucjonalne reformy mogą stać się podstawą do nowego rozwoju, jest Nieuzasadnioną. Podstawą do nowego rozwoju jest nowa, innowacyjna myśl, przywództwo oraz zdolność do rozstrzygania zagrożeń, zanim one spowodują zniszczenie tej tkanki, jaka pozwala do tej pory utrzymać pokój zarówno na naszym kontynencie, jak i w całym świecie.